Siemano widzowie w nowym odcinku na kanale. W dzisiejszym odcinku mamy oczywiście postępowego i Claas daje radę, to wam mogę powiedzieć. Napiszcie hashtag Claas, a wam przypnę serduszko. Mamy taki oto zestawik, trzy przyczepy podpięte. No ryzykownie troszeczkę jeździmy, ale policja się nie kręci akurat na żniwach, także na spokojnie John Deere też jakoś tam daje radę. Jedna jest pusta, dlatego ja jadę kończyć już, jeżeli chodzi o rzepaki.
Chcesz zdać każdy sprawdzian bez męczącej nauki? Zobacz, jak dzięki naszym długopisom ściągniesz wszystko, siedząc obok nauczyciela. Spójrz, ściągę w długopisie widzisz tylko ty. Spisujesz wszystko, a nauczyciel widzi tylko zwykły niebieski długopis. Wejdź teraz w link w opisie i zobacz zakazany długopis.
Także odpalmy naszą dziką, dziką bestię. No i ruszamy powoli. Też i nie robię żadnych przeczepek, jeżeli chodzi o headery. Nie bawię się w to za bardzo, bo mnie to tak średnio tak naprawdę interesuje. Jeżeli gdzieś jedzie jakiś samochód albo coś, to się mijamy i po prostu tyle. No, no nie chcę się, po prostu jestem leniwy i dlatego, no nie. Wiecie, o co chodzi. Chyba każdy tak ma, no może w takich dużych maszynach e, to ludzie już gdzieś tam przeczepiają, ale z racji tego, że mamy praktycznie pole koło pola, e, dlatego się gdzieś tam w to nie bawimy. Jeżeli byśmy jechali dalej, praktycznie na drugi koniec mapy albo coś takiego, no to wtedy takie przeczepianie jest no jak najbardziej logiczne, no nie? A ty jak tam, jedziesz czy nie? Co?
No to fajnie. Dobrze, że mi się nic nie stało.
Co?
No wyjechał nagle. Przecież widział, że jadę bizonem.
Kto?
Walnąłem w Kamaza.
Co za kamaz tu jechał? Co? Jak ci wyjechał?
No wyjechał mi, ja jechałem prosto, a w- on wyjechał.
Gdzie ty jesteś? Ty, ja już, ja widzę ten... To tobie nic? Jemu? Jemu też nic.
Nic chyba. A nie wiem, gdzie on jest.
Uciekł pewnie, może pijany jakiś z budowy, bo tu jeżdżą. Ja pierdzielę, o stąd, jak on, jak on tu wyjeżdża, znaczy pod lewej, no z prawej w sumie. Jechał, w lewo chciał skręcać, czy gdzie?
No ja nie wiem, on w prawo chyba skręcał.
Dobrze, że... Pokaż mordę, nic nie masz? Nie masz, nic ci się nie stało.
Chyba nie.
Żadnego szkła nie masz w rękach, też sobie zobacz, bo tu widzę, że szyby powybijane ładnie, dach gdzieś to też odleciał, plastiki połamane.
Nie, nie mam chyba.
No, powiem wam, że tym kamazem to nieźle przyświrował chłop. Cały ten wyrwało, ja pierdzielę, tu wszystkie śruby są pourywane. Koło całe, tył niezniszczony, ale tu cię ściągnęło widzę nawet, bo tu trochę to... W sumie przy takiej prędkości, dwadzieścia parę na godzinę. No tu na śrubach to poszło, nie, to jakieś tam może połamania w środku są, to nie jest przy takiej trale.
Przecież on na, na tym zakręcie to on w ogóle nie zwolnił.
Ten chłop po prostu wyjechał, wypierdzielił ci.
On osiemdziesiąt mógł jechać.
Heh. Co za ludzie tu jeżdżą po tych okolicach, to po prostu śmiecie takie, patrz, wszędzie, po... kabino też walnąłeś, cofnąłeś trochę.
No.
Hmm.
Okno wybite, no szyby wszystkie poszły, ale to od siły uderzenia pewnie. Koło odleciało. Trzyma się, to jakiś głaz jest, czy co to jest? Koło urwane, chłopie. Tu widzę też wszystkie podnośniki też widzę powykręcane w każde w inne stronę. Tu też sama konstrukcja pozostawała. To szyby aby wywaliło, drzwi i dach też, bo dach gdzieś tam, nie wiem, tu jakieś plastiki leżą, bo o, tu, tu drzwi poszły, patrz, leżą, poodlatywało to wszystko.
Drzwi. Dobrze, że chociaż drzwi nie pękły.
No, tylko teraz dobrze to nie pękło, tylko co teraz będziemy robić z tym kombajnem? To trzeba dzwonić na policję po prostu, zadzwonisz, ja będę kosił dalej, bo ja, co ja tu będę potrzebny ci, ale zadzwonisz po straż, żeby to usunęli, bo ja nie wiem, jak ty z tym wyjedziesz, po lawetę, bo koło trzeba jakoś albo zmienić, albo nie wiem, no w takim stanie albo ci policja pozwoli jechać, albo nie. No tego tak nie zostawimy, szczególnie, że to nie jest twojej winy, no nie?
Hmm?
Hmm. Patrz, jaki kamaz mocny, nic się prawie nie stało, no ale te burty, no to nie oszukujmy się, no dobre są. Ty, ja teraz zastanawiam, co z tym kombajnem zrobić, czy albo go... Koszt takiej kabiny, jakbyśmy dostali odszkodowanie, zrobić na odpierdziel i sprzedać go?
No nie wiem.
I, i kupić jakiegoś John Deere'a, co ty na to?
Można pooglądać jakieś nowe kombajny i tego sprzedać.
Bo header chciałeś sobie później przy ten...
Tylko ile ta kabina będzie kosztowała?
No i tu naprawa tego, nie wiadomo, bo tam w środku są te tryby i wszystko, ciekawe co się z tym stało. To jest najgorsze.
Miejmy nadzieję, że nic.
No. No dobra, to weź tam zadzwoń po policję, wszystko poogarniaj, ja jadę dalej, bo tu nawet jak policja by teraz zajechała, to ja wiesz, nieprzepisowo troszeczkę jadę. Przynajmniej jak oni będą tutaj, to wiem, że na spokojnie sobie dojadę. Tam weź rób co masz robić po prostu. I będzie elegancko. A my widzowie jedziemy na pole dalej kosić, no. No nie wiem, młody tam powinien to wszystko poogarniać, to jest już w jego rękach, żeby on to wszystko porobił. Kombajn, straty, no nie wiem, no sami ocencie w komentarzu jak to wygląda, no kabina, czy, czy to, czy tamto, no. No co ja mogę powiedzieć, no stało się, no też nie, nie z winy młodego to jest najważniejsze, bo jakby było z winy młodego, no to całkiem byśmy mieli gdzieś tam przewalone, jak on by tak wyjechał, no ale to widzicie ewidentnie, no on jechał z tej strony, bo on kosił jeszcze tamten kawałeczek jeden, coś tam w zbiorniku na pewno miał, jechał prosto, ten mu wyjechał, może chciał jeszcze uratować, gdzieś walnął w tył, bo nie walnął w kabinę, tam chłop uciekł. No to ja uważam ogólnie, widzowie, że on trzeźwy nie był, bo to jak jeżdżą ci budowlańcy, bo oni tam robią dalej, na budowie pracują, także kurde, tu tymi kamazami starymi to oni nie patrzą za bardzo na przepisy, to na starej szkole budowlania, budowlanej gdzieś tam wyszkoleni są, czyli oczywiście jakieś tam piwko podczas pracy, czy jakiś alkohol tam może i większy wlatuje, także w sumie to nawet nie jestem zdziwiony, tylko, ale tu kosiliśmy nawet obok, patrzyliśmy jak to właśnie wszystko wygląda, to właśnie widać, że oni i za szybko jeździli, no gdzież, jak młody mówił, osiemdziesiąt wjeżdżać w taki zakręt, to przecież tragedia, no nie? To, to trzeba być, na, to zero odpowiedzialności mają ci ludzie.
Bo teraz najgorzej, że żniwa, no tutaj rzepaki, ostatnie pole z rzepakiem, także mamy spokój. I trzeba naprawdę na szybko coś ogarniać, jakiś nowy kombajn, bo ja na jeden kombajn nie za bardzo dam radę. Jak już kupować coś porządnego, no kurde, posprzedawać trzeba będzie rzepaki i jaka cena jest, taka jest teraz. Ale sprzedamy na szybko rzepaki i będziemy w stanie coś więcej widzowie ogarniać najprawdopodobniej, bo mm, zaczniemy sobie już dalsze żniwa i gdzieś tam wszystkiego przygotowywanie. Chyba tak trzeba będzie zrobić, bo ja nie widzę innej opcji, dlatego też napiszcie, jaką markę po prostu kombajnu byście widzieli tutaj e, u nas na gospodarstwie. No na pewno coś dużego, na pewno większego od Claasa, e, bo nie ma sensu kupować żadnego bizona czy coś w tym stylu, bo no to nieopłacalne. Tutaj mamy szerokość tam chyba ponad sześć metrów, albo sześć równe, albo siedem metrów e, headera, także myślę, że mniej niż dziewięć metrów na pewno, znaczy mniej niż dziesięć metrów na pewno header raczej kupimy, może dziewięć z czymś, albo nawet i te dziesięć metrów jak headera będzie, e, to też będzie dobrze. Chcemy się rozwijać na tej serii, także gdzieś tam to wszystko, jeżeli będzie większe, e, to jakiejś tragedii nie będzie. A Was widzowie też zapraszam do mnie na Instagrama, bo zapomniałem Wam powiedzieć, że są jeszcze trzy aktywne konkursy. E, ten trzeci to już praktycznie też się kończy, także będą dwa konkursy. No i w sobotę albo niedzielę wlatuje nowe zdjęcie konkursowe z marką Gaminate, także też mieliście wstawkę dzisiaj na filmie. E, no ja polecam ogólnie Gaminate, on jest w sumie tutaj u mnie na biurku, zawsze koło mnie, także też oprócz tej wstawki nagranej gdzieś macie reklamę. Piję to już trzeci dzień i powiem Wam, że w sumie dobrze się czuję, jeżeli chodzi o takie pobudzenie, mimo że wcześniej energetyków za bardzo nie piłem, energetyki to gdzieś tam tylko na imprezach wlatywały i to na noc, na pobudzenie, żeby całą noc wytrzymać, jak się gdzieś tam spać chciało. E, oczywiście nie pijcie energetyków, bo tam jest ogólnie tyle cukru i są te energetyki drogie przez ten podatek cukrowy, a tutaj w Gaminate też i no nie macie cukru, także ten podatek omijacie e, i jest to dużo zdrowsze. Cukier to ogólnie jest tak, jak to nazywają ludzie, cichy zabójca, także im mniej cukru, czy tam czekolady, czy wszystkiego tak naprawdę, co ma jakimś tam większej ilości cukru i jecie, tym zdrowsi e, w teorii powinniście być, bo tam wiadomo, że można zachorować też i na co innego, a nie tylko cukier, prawda? Także ja Wam to gdzieś tam polecam. No i w sumie myślałem, że najbardziej będzie do polecenia ten smaczek jagodowy, ale spróbowałem sobie smaczek mango i jednak zmieniam zdanie, jednak mango jest najlepsze z całego zestawienia. Kiwi jest też fajne, bo kiwi jest takie leciutki kwasek, ale to jest takie z leciutką truskawką, także też gdzieś tam się to wszystko równa, też bardzo fajny e, smaczek. Ogólnie kiedyś brałem kreatynę, jak ćwiczyłem i bardzo podobne są smaki do kreatyny. Ogólnie wszystkie te proszkowane rzeczy są e, bardzo podobne, jeżeli chodzi o jakieś tam smaczki. Także ja polecam, od kreatyny nie umarłem, jak <laughs> widzicie, żyję. Od tego nie umarłem, też żyję, także Wszystko jest w najlepszym porządku. Objadę sobie dookoła, żeby później było jak sypać. Młody jest tam na miejscu zdarzenia, także ja tam nie będę przeszkadzał, jakoś przejadę sobie. Albo spróbujemy sobie przejechać jakoś polami, albo tamtędy przejechać. Też mam trzy przyczepy podczepione, o ile tam nie ma jeszcze policji, no to jest dobrze. Tam młody pewnie będzie czekał gdzieś, albo na stację sobie pójdzie e, posiedzieć, no bo tam w sumie no nie ma co zrobić też, zanim straż przyjedzie, zanim ci policja przyjedzie, e, to też, o właśnie, może ja lepiej sobie ogarnę teraz, żeby pojechać po ciągnik. Dobra, lecę sobie już ciągnikiem, widzowie, światła sobie zapalmy w razie jakby tam, wiecie, gdzieś oni już tu stali. Tylko boję się jechać, młody mówił, że tam jeszcze nikt nie przyjechał, także jeżeli gdzieś oni będą zależeć z której strony, tam jest komenda, jak wiecie, w prawo, także jak pojadę w lewo, tylko tutaj, yy, no, troszeczkę lipa, bo tu jest mała górka i ja nie mogę dać rady pod górę. E, a co mówić, żeby wyjechać jeszcze tam pod górę, gdzie w lewo będę miał dosyć większą górkę do pokonania. Ja tam nie wyjadę za nic, ja nie wiem, czy to w ogóle... Znaczy trzecia przyczepa jest pusta, tutaj wam nie pokazywałem na początku, ale tu, jeżeli dobrze pamiętam, macie dwadzieścia dziewięć plus czternaście, także to też wychodzi dosyć fajna liczba, ponad cztery dychy, a tam jeszcze też trochę jest, tu sześć dych będzie ogólnie obciążenia, jeżeli będzie cały e, załadowany. No i widzicie, tutaj mniej więcej jeszcze szybciej jechał, no to weź z jeszcze większą prędkością, e, czy to wyhamuj, e, czy właśnie, no nie wiem jak on chciał pojechać, ale widzicie, wszystko stoi, młodo tu jest na stacji, mówił właśnie, bo tam jeszcze gadałem z nim chwilę, jak szedłem właśnie po te maszyny. No i później ma mi pomagać, będzie ciągnikiem po prostu jeździł. Tyle co on się najeździ tym ciągnikiem, no to jak kot napłakał, bo będzie malutko. Dobra, rozpędzamy tą bestię i wlatujemy. trzydzieści trzy mamy tutaj na liczniku. Tą górkę jak pokonamy, to już będzie dobrze. O ile ją pokonamy, no nie? Bo ten zestaw to trochę taki, no... O, widzowie, coś mi się zdaje, że tu może być niezakolorowo. Skręcam też i trochę na bo... O! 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 Nie, no damy radę wyjechać. Tu nie ma co się oszukiwać i udawać, że nie damy rady, bo... No rozpędza się. trzy i siedem, trzy i osiem, trzy i dziewięć, cztery powinno zaraz być na godzinę. Jest cztery, czyli jesteśmy w domu. To tutaj ze z góry też nie będę szalał jakoś bardzo, bo boję się, że mogę coś tam odwalić jakiegoś kitsona. Wtedy dopiero będzie lipa, no nie? Bo on, hamowanie z takim dużym obciążeniem jest ryzykowne. Na pewno ze z górek, jeżeli e, gdzieś tam już wpadniecie w ten wir, że już jedziecie, jedziecie i was ciągnie w dół, e, no to macie przewalone, bo tutaj ciężko jest coś takiego odratować, bo czego nie zrobicie, to tak czy siak, no jeżeli nawet wciskacie hamulec, to tak czy siak was to pcha, bo to jest jednak nie ma co się oszukiwać, no ponad cztery dychy na przyczepach to jest sporo, no nie?
Trzeba będzie brać New Hollanda po prostu do takiego wożenia. Ale patrzcie, no D B dwadzieścia, D B, tutaj jest czternaście. Także naprawdę to są spore przyczepy. No i jeszcze o ta o, która najprawdopodobniej pójdzie na sprzedaż, chociaż ona jest dosyć duża, ale na dwie przyczepy jakbym kupił jeszcze D B dwadzieścia, jakbym te dwie sprzedał, to na pewno D B dwadzieścia by mi było stać. I wtedy na dwie takie dosyć ogromne przyczepy, e, byśmy mogli sobie wozić. Dobra, bo ja tu gadam, gadam, a zapomniałem, że mamy, patrzcie, hamowanie teraz. Tu powiem wam, że dobrze przebiega na asfalcie, ale na polu jakbym miał hamować, to by raczej nie było tak kolorowo. Zresztą później wam może pokażę. No i udało się przejechać tak naprawdę bez żadnych problemów. Czyli widzicie, już trochę zboża pozwoziliśmy, jeżeli chodzi o rzepaki. Z samych rzepaków myślę, że zysk będzie z tych pól około stu tysięcy, jak nie więcej. Zobaczymy, jaka też jest cena. Także w tym roku w prawdziwym życiu była chyba po dwa tysiące, jeżeli chodzi o za tonę rzepaku, także dosyć sporo. Także w grze sobie też przyjmijmy właśnie taką cenę, żeby to było jak najbardziej realne. Także będziemy mieli sześćdziesiąt, sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt, no sto, sto tysięcy to mało powiedziane, sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt tysięcy. Jeżeli zarobimy, to będzie dobrze. Zobaczymy, jak na tym polu też będzie sypać, ale to wszystko jest uwarunkowane, wiecie, od gleby, od, mm, od różnych rzeczy, także tutaj też gleby są. Ja mam ogólnie dobre gleby na polach. Nie narzekałbym w każdym bądź razie. Kurde, targanie tego wszystkiego to ja pierdzielę. Tu jest wersja dwieście chyba piętnaście albo dwieście pięć koni, jeżeli dobrze pamiętam, w tym ciągniku. I jakoś sobie radzi. No New Hollandzik ma pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt. Także New Hollanda najprawdopodobniej zostawię te przyczepy, żeby nie jechać za bardzo pod górę. John Deere'a sobie odprowadzimy na gospodarstwo. No, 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 no. John Deere'a sobie odprowadzimy, widzowie, na gospodarstwo. I przyjedziemy sobie New Hollandem tutaj. Ale na razie niech on sobie stoi, niech trzyma te przyczepy. Daleko też nie będę wjeżdżał. Tu jest dobrze, że czyjeś pole i ktoś to ogarnął tak, że jest przygotowane. No zestaw masy, no nie, żeby akumulator mi się nie rozładował, to pogaszę sobie te światła i lecimy sobie do kombajnu truchcikiem. Chcę to wszystko pokosić, bo jutro już znowu deszcze nadają, także może jeszcze u kogoś na usługach się uda wykosić, jeżeli dobrze to wszystko pójdzie. Dobra, najpierw musisz zapalić silnik, co ty nie powiesz. I ruszamy, widzowie. Ogólnie komfort pracy w takim prawdziwym życiu to musi być nieporównywalny do Bizona. <laughs> Tylko weź se kup takiego, no nie? Dosyć spora bestia. Weźmy sobie, on jest i tak na samej górze. I to się szybciej się jedzie, jeżeli chodzi o taki kombajn. Bo Bizonem dobrze mówiłem w poprzednim odcinku, jak wygląda mniej więcej sprawa z, Właśnie jazdą, ile tam na godzinę się jedzie. Bo też właśnie widziałem komentarze, czytałem, to też pisaliście odnośnie tego, także fajnie, że gdzieś tam aktywni jesteście. E, I dzisiaj, sorry, nie, dzisiaj nie, dzisiaj jest czwartek, a może i tak, to trzy, live, trzy dni live z rzędu by były. Ja cię kręcę, bym powiedział, bo nie wiem tak naprawdę, czy będą e, trzy dni live z rzędu. Trzy live'y w trzy dni z rzędu. <laughs> Tak to chyba powiem. Ale ogólnie we wtorek odpaliłem live'a. Dzisiaj jest środa, jak to nagrywam, bo nagrywamy zazwyczaj dzień wcześniej, żeby to nie było gdzieś tam na zapas jakoś bardzo nagrywane, tylko dzień wcześniej. E, I dzisiaj też mam w planach odpalenie sobie streamka z widzami, żeby sobie pograć z wami, e, żeby sobie poogarniać różne tematy. Może jutro na kanał wleci coś o Farmingu dwadzieścia dwa, bo też nic nie nagrywałem już dawno. Także też najprawdopodobniej coś trzeba było tam wrzucić fajnego, ciekawego, kreatywnego, superanckiego i mega, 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 mega. Albo Farmer Dynasty, zobaczymy, co tam będę nagrywał. Także piątek, sobota, nie będzie Farminga dziewiętnaście raczej na kanale, dopiero w niedzielę będzie też postępowy, w niedzielę będzie i w przyszłym tygodniu podgonimy troszeczkę serię od Nędzy do Pie... A może w sobotę wrzucimy coś z Kolizem ze żniw? Kurde, nie wiem jeszcze jak to ogarnę, jeżeli chodzi o tematykę taką ogólną, bo może lepiej po prostu w sobotę mm, nagrać będzie tego farminga, albo w piątek nawet, zobaczymy. Jeżeli chodzi o dwudziestkę dwójkę oczywiście, a może w piątek będzie coś z Kolizem, nie wiem. E, czas na nagrywki, fajnie nam to wychodzi z Kolizem, bo też i widzieliśmy, jeżeli chodzi o oświetlenie, nawet, nawet jest spoko, e, na pewno nikt nie będzie narzekał. Seria się bardzo przyjemnie gra. Tutaj nie wiem, czy widzieliście widzowie, ale wgrałem sobie inne oświetlenie na mapę, e, ze względu na to, że tamto to z lubelskiej było aż za bardzo prześwietlone. Tutaj te kolorki, jeżeli chodzi o światło, mam ustawione na jeden i dwa, ale wgrałem sobie oświetlenie z Woli Bródnowskiej i powiem wam, że te kolorki nie są już aż tak bardzo prześwietlone. One są fajnie naświetlone, ale nie jest to takie aż za bardzo... Kurde, że aż rzuca się w oczy taka jasność, wiesz o co chodzi, no nie? Jest to po prostu takie jak dla mnie, takie picobello, idealne nawet. Tak, tak to mogę uznać. I fajnie to wygląda teraz z tymi kolorami. Dobra, lecim sobie w tomańkę. Mm, ciach, ciach, ciach. Jeszcze może troszeczkę źle zajeżdżam, ale koszę dookoła, bo w sumie jest mi tak wygodnie, jak będę jeździł zaraz to i z powrotem. Tutaj też nie chcę, żeby mi zaraz wypadło. Ile tu jest procent mniej więcej? No tu już nie ma, o jest, w zbiorniku. Jeszcze trochę miejsca jest, także mi się zdaje, że jak zrobię sobie to kółko, o tam dojedziemy do przyczepy, to i tak wysypiemy, żeby później nie było gdzieś tego za dużo. No i właśnie ten, ten sprawa z tym bizonem, no nie, no też to nie wiem jak to będzie ogarniane. Zobaczymy jak to tak naprawdę wyjdzie.
Myślę, że trzeba będzie naprawdę odszkodowanie od tej, albo od tego człowieka będą ściągać odszkodowanie, firma, która gdzieś tam ubezpieczalnia nasza, albo, albo będą ściągać całkowicie z tej firmy budowlanej, która gdzieś tam jeździ, bo jednak to jest ich pracownik i no ich maszyna, oni odpowiadają za to, to z firmy budowlanej raczej to odszkodowanie byśmy większe dostali niż od właśnie osoby gdzieś tam prywatnej. Także zobaczymy, jak to właśnie wszystko oni rozwiążą, albo no kwestia dogadania, jeżeli chodzi na przykład dogadanie się z firmą. No już tak policja została wezwana, także z firmą na pewno się nie będziemy dogadywać słownie, chyba że policja gdzieś przyjedzie i zarządzą, że można się będzie dogadać między sobą. Widzicie, bida trochę na koncie, siedemdziesiąt sześć koła tylko. siedemdziesiąt sześć tysięcy. Pogoda jest idealna do koszenia. Jak na razie. O, to sześćdziesiąt sześć procent, to z tego pola to nie będzie aż takiego zysku, widzę. Co to jest pięć ton dopiero z dwóch kółek? Z trzech? Tak, dwóch czy trzech, nie wiem. No ale tutaj jak widzicie na przodzie to trochę tego jest yy, nasypane. O. Kurde, nie mogę tam wskoczyć, za wysoka przyczepa jak na moje krótkie nogi. Dobra. Lecim dalej robić te kółka. Może wam pokażę z tej perspektywy, bo ogólnie ten Claas jest fajny, tylko że z perspektywy właśnie gdzieś tam gracza, jeżeli gracie sobie z pierwszej osoby, to jest mało widać, bo on ma ten dach taki yy, troszeczkę spadzisty tutaj, jak, jak nie, nie wiem jak wam to pokazać. Ciach i ciach, sami zresztą widzieliście przed chwilą. Tutaj najprawdopodobniej polecimy sobie od razu talerzówką. Jeżeli chodzi o rzepaki, nie będziemy robić orek, tak mi się wydaje. I później sobie coś, albo no chyba że obornik poleci, albo gnojówka na rzepaki. Trochę tych odkrów mamy. Hmm. W sumie sam nie wiem, widzowie, jak to zrobić. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. W sumie nam możecie też napisać w komentarzu, czy dawać może wapno by dać w tym roku na te pola, ale to na wszystkie. Kurde. Jak damy wapno, no to obornika to nie bardzo później. Chyba najlepiej było no na ściernisko, to wiadomo, że wapno się daje na ściernisko. Że chyba, chyba sobie rzepaki powap-, powapnuję, jeżeli tak można powiedzieć. I będzie to wszystko dobrze przygotowane wtedy. No, tutaj dawno wapna. Chociaż nie, no, tutaj powinno być, jak tutaj mieliśmy te objazdy, no to z pięć koła tam było, no to ile? dziesięć tysięcy już zarobiliśmy z tych, z tych przejazdów, jak liczyć po dwa tysiące. Kolejna sprawa. Tutaj na pewno będzie z, z tego kawałka myślę, że jeszcze druga piątka, dziesiątka, piętnastka. Piętnastka może za bardzo wygórowane, ale tak czy siak z tego pola na pewno dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, około tych trzydziestu tysięcy raczej zarobiliśmy. Także Także spoko. Na pewno, na pewno nie, nie będę płakał, że trzydzieści tysięcy zarobiłem z takiego kawałeczka. Rzepaki naprawdę opłacalny biznes. Jeżeli chodzi o belki, jeżeli chodzi o gdzieś tam pszenicę, jęczmień, oczywiście będziemy gdzieś tam to prasowali i będziemy, no pewnie z połowy się sprzeda, a najprawdopodobniej z połowę zostawię dla siebie. Nie wiem, ile tych belek wyjdzie, jak to będzie wyglądało, także ciężko mi w tym momencie widzowie powiedzieć, bo ja jakoś nie wiadomo, ile tych belek nie potrzebuję, ale też i na pewno coś zostawimy dla siebie. A na dzisiaj widzę, że to już jest końcówa, także dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jak widzicie, John Deere tutaj ma ciężkie warunki, jeżeli chodzi o pracę. Klasik bardzo ładnie wygląda w tym polu i na razie.